Potężna armia przygotuje się do ataku na Izrael, proroctwo się spełni. Proroctwo biblijne, które się spełni, jest opisane w księdze Ezechiela, rozdziały trzydzieści osiem i trzydzieści dziewięć, opisuje jedno z najbardziej niezwykłych, ale trudnych do zrozumienia przepowiedni. Te rozdziały przepowiadają północną inwazję na Izrael, która przyjdzie jak burza i pokryje ziemię jak chmura. Izrael będzie wydawał się skazany na zagładę, jednak Bóg zainterweniuje w tej napaści. Ezechiel trzydzieści osiem, osiem do szesnastu. Po wielu dniach nawiedzi cię, w późniejszych latach przybędziesz do ziemi tych, którzy zostali przywróceni od miecza i zebrani spośród wielu narodów na górach Izraela, które długo były spustoszone. Zostali oni wyprowadzeni z narodów, a teraz wszyscy mieszkają bezpiecznie. Wstąpisz jak burza, pokryjesz ziemię jak chmura, ty i wszystkie twoje wojska oraz liczne ludy z tobą. Tak mówi Pan Bóg, w tym dniu stanie się, że myśli pojawią się w twoim umyśle i ułożysz zły plan. Powiesz, pójdę do kraju nieobmurowanych wiosek, pójdę do ludzi żyjących w pokoju, którzy mieszkają bezpiecznie, wszyscy żyjący bez murów, nie mający ani krat, ani bram, by zdobyć łupy i zrabować łupy, by wyciągnąć rękę na spustoszone miejsca, które znów są zamieszkane, i na ludzi zebranych spośród narodów, którzy zdobyli bydło i dobra, mieszkających w środku ziemi. Szeba, Dedan i kupcy Tarsu oraz wszyscy ich młodzi, powiedzą ci, czy przybyłeś, aby zabrać łupy? Czy zebrałeś swoje wojska, by zdobyć łupy, by unieść srebro i złoto, by zabrać bydło i dobra, by zdobyć wielkie łupy? Dlatego prorokuj, synu człowieczy, i powiedz Gogowi, tak mówi Pan Bóg w tym dniu, gdy mój lud Izrael mieszka bezpiecznie, czyż nie będziesz tego wiedział? Wtedy wyjdziesz ze swojego miejsca z dalekiej północy, ty i liczne ludy z tobą, wszyscy na koniach, wielka armia i potężne wojsko. Nadejdziesz przeciwko mojemu ludowi Izraelowi jak chmura, by pokryć ziemię, aby narody poznały mnie, gdy zostanę uwielbiony w tobie. Ponieważ powiedziano nam, że inwazja Goga nastąpi w późniejszych latach lub dniach, to proroctwo mogłoby się spełnić w pierwszej części czasów ucisku. Wynika to z tego, że Antychryst znajdzie rozwiązanie problemu na Bliskim Wschodzie i podpisze siedmioletni pakt pokojowy z Izraelem. W czasie ucisku Żydzi będą mogli odbudować swoją świątynię i żyć bezpiecznie w swojej ziemi, a wtedy nastąpi inwazja.
Bóg obiecał ożywić Izrael z martwych poprzez wizję, którą Ezechiel otrzymał w Dolinie Suchych Kości. Jako wygnani w obcej ziemi Babilonii, Izraelici stracili wiarę, ale Bóg zapewnił ich, że znów będą żyć jako naród. Teraz Pan kontynuował przekazywanie cudownej nadziei i przyszłości, jaką ma dla dzieci Izraela. Ezechiel tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku stycznia do listopada ręka Pana spoczęła na mnie i wyprowadziła mnie w duchu Pana, i postawiła mnie pośród doliny pełnej kości. Potem sprawił, że przeszedłem wokół nich, a oto było ich bardzo wiele na otwartej dolinie i były bardzo wyschłe. Powiedział do mnie: synu człowieczy, czy te kości ożyją? Odpowiedziałem: o Panie Boże, Ty to wiesz. Ponownie powiedział do mnie: prorokuj do tych kości i powiedz do nich: o wyschłe kości, słuchajcie słowa Pana. Tak mówi Pan Bóg do tych kości: oto ja wprowadzę w was ducha, a ożyjecie. Nałożę na was ścięgna, sprowadzę ciało na was, okryję was skórą i włożę w was ducha, a ożyjecie i poznacie, że ja jestem Panem. Prorokowałem więc, jak mi nakazał, i gdy prorokowałem, powstał szum, a oto było poruszenie, a kości zbliżyły się jedna do drugiej. I patrzyłem, a oto pojawiły się na nich ścięgna i ciało, a skóra okryła je z wierzchu, ale nie było w nich ducha. Ponownie powiedział do mnie: prorokuj do ducha, prorokuj, synu człowieczy, i powiedz do ducha, tak mówi Pan Bóg, przyjdź, duchu, z czterech wiatrów i tchnij na tych zabitych, aby ożyli. Prorokowałem, jak mi nakazał, a duch wszedł w nie i ożyły, i stanęły na nogach, ogromne wojsko. Potem powiedział do mnie: synu człowieczy, te kości to cały dom Izraela. Oto mówią, nasze kości są suche, nasza nadzieja zaginęła, zostaliśmy odcięci. Rozdział trzydzieści osiem przedstawia nam Gogę i Magoga. Imię Gog odnosi się do przywódcy ziemi Magog. Dowiadujemy się jedynie, że te zdarzenia będą miały miejsce w późniejszych dniach. Inwazja na Izrael przyjdzie z północy zgodnie ze Słowem Bożym. Ezechiel trzydzieści dziewięć drugiego stycznia zawrócę cię i poprowadzę, wyprowadzając cię z dalekiej północy i przyprowadzę na góry Izraela. Ezechiel tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku kwietnia do czerwca i zawrócę cię, włożę haki w twoje szczęki i wyprowadzę cię wraz z całym twoim wojskiem, końmi i jeźdźcami, wszyscy oni wspaniale ubrani, wielka armia z tarczami i puklerzami, wszyscy władający mieczami. Persja, Etiopia i Libia są z nimi, wszyscy z tarczą i hełmem, Gomer i wszystkie jego oddziały, dom Togarmy z dalekiej północy i wszystkie jego oddziały, liczne ludy są z tobą.
Gog nie będzie działał sam w tej inwazji, lecz będzie wspierany przez koalicję narodów. Wiele nauczycieli biblijnych uważa, że Gomer odnosi się do Niemiec, podczas gdy Togarma odnosi się do Turcji. Jeśli chodzi o tę koalicję, te kraje będą przekonane, że mają dowodzenie. Koalicja zaatakuje Izrael, aby łupić i niszczyć. Ezechiel trzydzieści osiem dziewiętnaście do dwudziestu trzech Waty mojej gorliwości i w ogniu mojego gniewu przemówiłem zaprawdę. W tym dniu będzie wielkie trzęsienie ziemi w ziemi Izraela, także ryby morza, ptaki niebios, zwierzęta polne, wszystkie pełzające stworzenia pełzające po ziemi i wszyscy ludzie na powierzchni ziemi będą trząść się w mojej obecności, góry zostaną zrzucone, strome miejsca upadną, a każdy mur runie na ziemię. Wezwę miecz przeciwko Gogowi na wszystkich moich górach, mówi Pan Bóg. Każdy miecz będzie przeciwko jego bratu, a ja osądzę go plagami i krwią spuszczę na niego, na jego wojska i na liczne ludy z nim deszcz obfity, wielkie gradziny, ogień i siarkę. Wtedy uwielbię się i uświęcę, i będę znany w oczach wielu narodów. Wtedy poznają, że ja jestem Pan. Bóg informuje nas, że pozwoli na tę inwazję, aby narody świata zostały zmuszone do uznania, kim jest, gdy interweniuje i okazuje swoją sprawiedliwość. Pan wyraża swój gniew z powodu tej inwazji. Sformułowanie w wersecie dziewiętnastym jest podobne do trzęsienia ziemi lub być może do wybuchu bomby nuklearnej. W wersecie dwudziestym widzimy skutki katastrofy. Bóg użyje naturalnych sił, aby zniszczyć Gogę i jego armię. Ezechiel trzydzieści osiem osiemnaście do dwudziestu trzech Waty tym dniu, kiedy Gog zaatakuje ziemię Izraela, oświadcza Wszechmocny Pan, wybuchnie we mnie wielki gniew. W mojej zazdrości i w ogniu mojej wściekłości wypowiem się. W tym dniu nastąpi wielkie trzęsienie ziemi w ziemi izraelskiej. Rybacy w morzu, ptaki na niebie, zwierzęta na polach, wszelkie istoty pełzające, które się poruszają po ziemi, oraz wszyscy ludzie, którzy są na obliczu ziemi, zadrżą w mojej obecności. Góry zostaną przewrócone, klify się rozpadają, a każdy mur runie na ziemię. Wywołam przeciwko niemu miecz na całym moim terytorium, oświadcza Wszechmocny Pan. Każdy miecz obróci się przeciwko swojemu bratu. Wymierzę mu karę poprzez zarazę i krew. Wyleję na niego i na jego armię oraz na liczne narody, które z nim są, nawałnicę, deszcz, grady, ogień i siarkę. W ten sposób okażę moją wielkość i świętość, i dam się poznać w oczach wielu narodów. Wtedy będą wiedzieć, że ja jestem Pan.
To trzęsienie ziemi zniszczy miasto, a towarzyszący mu miecz zniszczy Gougę. Ezechiel trzydzieści dziewięć, jedenaście W tym dniu przygotuję dla Gougę miejsce do pochówku w Izraelu, Dolinę Przechodniów na wschód od morza. Będzie ono blokować drogę przechodniom, ponieważ tam będą pochowani Gog i wszystkie jego hordy. Nazywać się będzie Dolina Hord Gougę. Ezechiel trzydzieści dziewięć, dwanaście do szesnaście Dom Izraela będzie grzebał ich przez siedem miesięcy, aby oczyścić ziemię. Wszyscy ludzie w kraju będą ich grzebać i stanie się to dla nich sławą w dniu, w którym będę uwielbiony, mówi Pan Bóg. Ustanowią ludzi, którzy będą ciągle przemierzać kraj i z pomocą przechodniów grzebać tych, którzy pozostali na powierzchni ziemi, aby ją oczyścić. Po upływie siedmiu miesięcy rozpoczną poszukiwania. Kiedy którykolwiek z tych, którzy przemierzają kraj, zobaczy ludzką kość, postawi przy niej znak, aż grzebacze ją pochowają w dolinie Hord Gougę. Nadadzą też miastu nazwę Hamonach, a więc oczyszczą ziemię. Podsumowując, proroctwo z księgi Ezechiela trzydzieści osiem do trzydzieści dziewięć opisuje inwazję na Izrael, która przyjdzie z północy. Bóg interweniuje, zsyłając naturalne siły, aby zniszczyć armię Gougę i jego koalicję. Po tej bitwie narody świata poznają, że Pan jest Bogiem, gdyż okaże On swoją moc i sprawiedliwość na oczach wszystkich. To proroctwo jest jednym z kluczowych wydarzeń, które mają nastąpić w czasach ostatecznych i jest uważane za znak wielkiego konfliktu, który będzie miał miejsce przed powrotem Mesjasza. Izrael będzie przez pewien czas żył w pokoju, zanim nadejdzie ten atak, ale w końcu Bóg objawi się jako obrońca swojego ludu i zniszczy siły, które będą próbowały go zniszczyć. Księga Ezechiela wersety trzydzieści dziewięć siedemnaście do dwudziestu Ty zaś, synu człowieczy, tak mówi Pan Bóg, powiedz ptakom wszelkiego rodzaju i wszystkim dzikim zwierzętom, zbierzcie się i przyjdźcie, zgromadźcie się zewsząd na moją ofiarę, którą wam przygotowuję, wielką ofiarę na górach Izraela. Będziecie jeść mięso i pić krew. Będziecie jeść ciało mocarzy i pić krew książąt ziemi, baranów, jagniąt, kozłów, byków, tłustego bydła z Baszanu. Najęcie się tłuszczu do syta i napijęcie się krwi do upicia, z mojej ofiary, którą wam przygotowałem. Przy moim stole nasycicie się końmi i jeźdźcami, mocarzami i wszystkimi wojownikami, mówi Pan Bóg.
Ezechiel trzydzieści dziewięć dwadzieścia jeden do dwudziestu czterech Ukażę moją chwałę wśród narodów, a wszystkie narody ujrzą mój sąd, który wykonam, i moją rękę, którą położę na nich. Od tego dnia dom Izraela pozna, że ja jestem Panem i ich Bogiem. I narody poznają, że dom Izraela poszedł na wygnanie z powodu swojej nieprawości, ponieważ postępowali względem mnie zdradliwie. Dlatego ukryłem przed nimi moje oblicze i wydałem ich w ręce ich wrogów, i wszyscy padli od miecza. Postąpiłem z nimi zgodnie z ich nieczystością i ich przewinieniem, i ukryłem przed nimi moje oblicze. Ezechiel trzydzieści dziewięć dwadzieścia pięć do dwudziestu dziewięciu Dlatego tak mówi Pan Bóg, teraz odwrócę los Jakuba i zmiłuję się nad całym domem Izraela, i będę gorliwie działał dla mojego świętego imienia. Gdy zapomną o swojej hańbie i o wszystkich swoich niewiernościach, którymi zdradzili mnie, gdy będą mieszkać bezpiecznie na swojej ziemi, i nikt ich nie będzie mnie niepokoił, gdy ich przywiodę z powrotem od narodów i zgromadzę ich z ziem ich wrogów, wtedy uświęcę się w nich na oczach wielu narodów. I poznają, że ja jestem Panem, ich Bogiem, gdy po ich wygnaniu wśród narodów zgromadzę ich z powrotem do ich ziemi, i nie zostawię tam już nikogo. I nie ukryję już przed nimi mojego oblicza, ponieważ wylałem mojego ducha na dom Izraela, mówi Pan Bóg. Podsumowując, nasze życie to podróż pełna wyzwań, ale także niesamowitych możliwości. Ważne jest, aby nie bać się wprowadzać zmian, niezależnie od tego, jak małe mogą się one wydawać. Każdy krok naprzód przybliża nas do lepszego jutra. Pamiętajcie, że to wasza determinacja i chęć działania są kluczem do sukcesu. Dlatego zachęcam was, abyście każdego dnia podejmowali wysiłek, by stawać się lepszą wersją siebie. Jeśli zgadzacie się z tym, co powiedziałem, lub macie własne przemyślenia na ten temat, koniecznie podzielcie się nimi w komentarzach. Razem możemy stworzyć społeczność wspierającą się nawzajem w dążeniu do wspólnych celów. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.